Cześć, witajcie na kanale Przy Lesie. Jesteśmy w lesie. Co robimy w lesie? Idziemy na taką roślinę, którą wszyscy znamy. I to jest pokrzywa. Pokrzywę będę zbierać tu oto do tego wiadereczka. Wezmę sobie trochę, pozbieram i pokażę Wam, jak robię gnojówkę z pokrzywy. Żadna filozofia, ale warto popatrzeć i może zrobić sobie samemu. Jest to świetny kompost, świetny środek na mszyce. No i sama świeża pokrzywa właśnie w takiej formie, póki ona jeszcze nie kwitnie. Taka właśnie jest najlepsza, ponieważ jest młoda jeszcze. Szybciej nam przerobi i będzie naprawdę mocna. Będzie super. Także zaraz będziemy zbierać. Ja sobie jeszcze pójdę na spacer z pieskiem i będziemy później kontynuować. Widzieliście kiedyś takiego prawdziwego świerszcza? Takiego dużego polskiego świerszcza? I udało mi się znaleźć naszego świerszcza. Aczkolwiek nie wiem, czy uda mi się go uchwycić, tak żebyście go wy widzieli. Na pewno będziecie zaskoczeni. Ten jest akurat mały. Nie jest zbyt duży, ale jak wyjdzie, to go zobaczycie. O, patrzcie, jak wygląda prawdziwy polski świerszcz. Nie wiem, czy było go widać. Dobrze. Słuchajcie, nie jest to łatwe, bo one się bardzo dobrze kryją. O, może zaraz uda mi się. O, malutki jest. Ale ten, który kiedyś u mnie siedział na... Ten jest mały. Zobaczcie. Tak właśnie, z taką żółtą obwódką. Tak wygląda prawdziwy świerszcz. Ten, którego słyszycie nocami. Powiem Wam, że niesamowite szczęście, bo on był dosyć nieostrożny. Może dlatego, że jest jeszcze młody, mały, jest naprawdę malutki. Ale normalnie się go w ciągu dnia nie widuje. Nie wiem, czy go będziecie dobrze widzieć. Postaram się tak zrobić, żeby był widoczny. O, prawda, że ładny okaz? I on tak pięknie śpiewa. Był nieostrożny i go złapałam, ale już go wypuszczam. I niech sobie wraca Tam, gdzie śpiewał. Jest i nasze wiaderko. Jest i pokrzywa. Normalnie bierzemy, urywamy bez korzenia i wrzucamy sobie do wiadereczka. Staramy się wybierać takie mniejsze sztuki, nie te największe, tylko właśnie te mniejsze. O, a cóż to? Tu jakaś inna roślina. Musimy ją ściągnąć. O. Chociaż jak coś tam się nam zaplącze, słuchajcie, to też nic się nie stanie, bo to będzie gnojówka, czyli przerobione rośliny. A tylko tyle. Chodzi tutaj o to, że pokrzywa jest bardzo mocna, jeżeli chodzi o takie właśnie gnojówki. I naprawdę ma taką moc, słuchajcie, że na początku to trzeba ją rozrabiać, póki jest świeża taka po miesiącu, to trzeba ją rozrabiać 1 do 20. Także możecie sobie wyobrazić, jaką ma moc. Taką samą zresztą, słuchajcie, do sałatek. Nie bójcie się robić sobie sałatek takich, wiecie, do grilla na przykład, gdzie dacie sobie sałatę jakąś tam, tak jak kupujecie, słuchajcie, w sklepach, różne rodzaje sałat, żeby było kolorowo i zdrowo. Dorzućcie takie młode listki pokrzywy, ale młode, nie takie, wiecie, że już stare po prostu i tylko musi to być świeże. I dorzućcie do tej właśnie sałatki takie właśnie młode listki pokrzywy. Nikt tego nawet nie poczuje, a zdrowie nieopisane. O, także o, ktoś motorkiem po lesie jeździ. Słyszę. Trochę ciężko mi się zrywa. Specjalnie staram się nie wyrywać jej z korzonkiem, ponieważ chcę, żeby za rok również tutaj rosła i żeby pomagała mi w ogrodzie. O. Nie wiem jak u Was, ale u nas tak ze 2 dni popadało deszczem. Co prawda takim niezbyt hojnym, ale zawsze lepszy rydz niż nic. O, ta ma dobre kolce. Nawet przez rękawiczki mnie udziabała. Te ukłucia też są zdrowe. Nie są przyjemne, ale są zdrowe. Poprawiają ukrwienie. Samo zdrowie, słuchajcie. Taka zwykła, pospolita pokrzywa, której tak naprawdę, co śmieszne, śmieszne albo i smutne, której w miastach już coraz mniej, tylko gdzieś na obrzeżach, na wsiach, w lesie.
A i to przy polach nieraz jest tyle pestycydów używanych, że zwykłe, powiedzmy, chwasty nie chcą rosnąć, no bo są wybijane. Słuchajcie, ja jeszcze tak nazbieram dosłownie dotąd. Upchnę, upchnę na maksa i zaleję wodą, co zresztą zaraz pokażę. No i dobra, jesteśmy na ogródku. I co? Mamy wiadereczko? Mamy. Odkręcamy wodę. Zalewamy pokrzywę. Weźmiemy sobie jakąś deseczkę. O, może być taka. Chyba nią siałam marchewkę. W sensie używałam jej do tego. Ubijam. I koniecznie musicie mieć albo jakąś przykrywkę do wiaderka, albo folię, którą przykryjecie wiadro i zostawiacie to normalnie na dworze. Może być w słońcu, wtedy szybciej przerobi. Wystarczy. I więcej wody nie trzeba. Zobaczcie, tyle o ile, żeby przykryło naszą pokrzywę. Ja zaraz poszukam tutaj jakiejś przykrywki i zostawię to tak normalnie na słońcu. Niech sobie stoi i za kilka tygodni zobaczycie efekty.
Tak to wygląda po 3 tygodniach. Tak jak widzicie, nie ma śladu prawie że zieleniny. Jest sama woda przerobiona. Widać? Widać. Teraz musimy to przelać. I taką, mówię, po miesiącu to 1 do 20 rozrabiamy. Ja sobie rozrobię 1 do 10, bo już rozrabiałam, patrzyłam, sprawdzałam na liściach. Nic się nie dzieje. Starajcie się tak to przelewać, żeby nie trafiały żadne większe śmieci. Ja tutaj dam 100 ml na litr i będzie idealnie rozrobione. I psikacie tym roztworem swoje kwiaty, nie kwiaty, różne inne rzeczy. Tak to wygląda finalnie.
To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam ponownie na kanał. Pa!